W sytuacjach kryzysowych trudno opanować stres i emocje. Niektórych dopada paraliż i wybuch paniki, ale nie dziewięcioletniego Antka Dębskiego z Wieruszowa, który uratował swoją mamę.
Dobrego druhu Antoni, proszę na środek, żeby wiadomo kto. Wielkie
Zaczęło się tak, że mama właśnie straciła przytomność, zadzwoniłem, powiedziałam, co się stało, ile mam lat i ile, jak się mama nazywa i ja, gdzie mieszkam.
I dzięki tej interwencji mama jest cała i zdrowa.
Jestem mega dumna z mojego syna, nie spodziewałabym się, no ale no tak to czuję się teraz już lepiej.
Chłopiec od kilku lat jest członkiem dziecięcej drużyny pożarniczej. Jego starsi koledzy zrobili mu niespodziankę i pogratulowali bohaterskiej postawy.
Zachował zimną krew. Chcemy dziś, jako zarząd Ochotniczej Straży Pożarnej w Wieruszowie, serdecznie mu przy Was wszystkich podziękować godnego zachowania.
Były brawa, uściski dłoni, uśmiechy oraz prezenty, bo faktycznie jest się z czego cieszyć. Dumy z postawy swojego kolegi nie kryją też inni mali strażacy.
Sądzę, że to jest bardzo ten, dobre zachowanie i każdy powinien się tak zachować w nagłych sytuacjach.
Strażacy z Wieruszowa cieszą się, że ich wysiłki nie idą na marne. Podczas spotkań z małymi druhami uczą między innymi tego, jak ratować ludzkie życie.
Od czasu do czasu również pokazujemy pierwszą pomoc, uczymy tych młodych ludzi, jak zachować się w danej sytuacji.
Choć to nauka poprzez zabawę. Procentuje i jak widać przynosi efekty.